Znowu, bo tutaj problem z kartą pamięci, także tego. Diana Ross naparza Upside Down. No i także ja zaraz muzyczkę wyłączę. Dobra, koniec miauczenia. No, także tak to będzie wyglądało. Słyszę, że echo w łazience jest, także nieźle. Tego nie było, bo było kupa klamotów. Także tu będzie dobre wzmocnienie, żeby sobie pośpiewać pod prysznicem. No i jestem blisko. Kąty. Tutaj tak to się schodzi. No. Nie będzie widać, bo lampa. No ale summa summarum jest nieźle. O, się poruszyło. I ten będzie w ten sposób. Jeszcze trochę muszę popatrzeć, żeby no właśnie coś przesunąć, coś podciągnąć do góry. I tutaj będzie w ten sposób. I tak do dołu. Muszę troszeczkę jeszcze się pobawić, ale tak będą mniej więcej szyby złożone. No i tyle, to jest temat na dzisiaj. Myślę, zauważam za zakończony. O, trzeba założyć, żeby się trzymało. I wszystko. I tak będą szyby, taki kształt będą miały. No i wszystko w temacie. I później tylko do budowania od góry, oburzenie płytkami i finał będzie blisko. Także na razie jest w ten sposób. No nieźle, nieźle. Na razie bez efektu przezroczystości, ale jest ok. Można sobie wyobrazić. O, tak będzie dokładnie po wejściu. O, nawet nieźle. Tam delikatny uskok. I tak będą szyby wyglądać po wejściu do chałupy. Czyli od razu włażąc, wszystko będzie widać. Jeszcze sobie z tamtej strony zrobię, bo jutro to ściągam. Jutro trzeba zamówienie będzie puścić. I wszystko. Jeszcze jutro lustro muszę pomierzyć i no, także tak to będzie wyglądało. No, w pionie jest. No i tyle, no. Posprzątałem łazienkę. Pogłówkowałem nad tematami tych gipsów. I wszystko w temacie na dziś. Także tutaj niestety się trzeba było przyłożyć, bo każde drobne wahnięcie i szyby się nie składałem, już nie jest tak ładnie, jak tam pokazywałem. Co by od razu spierniczyło efekt. A tak będzie wszystko fajnie. Szybki przyjadą, wstawi się. Myślę, że to już w miarę szybko pójdzie.
I tyle go widzieli. No, także jest jak jest. No, a, trochę tutaj, mówię, poczyściłem, także echo niesie. To już jest przygotowanie pod hydroizolację, to jutro. Wiesz, trzeba zmierzyć szybę, to od razu, nie szyby, tylko lustra. Od razu może podam im wymiary, żeby tam sobie już dziubali. No i półka wygląda w ten oto sposób. Oczywiście spod spodu jeszcze nie zrobiłem, bo koncentrowałem się nad innymi tematami. On tam pod spodu jeszcze bajzel jest, ale to się wszystko zrobi. Także tyle na dziś. Jutro trochę też ogarnę tutaj te płytki, które leżą. Niepotrzebne wywalę, bo znalazłem towar, kurde, nie trzeba będzie szukać gdzieś po Polsce. Ten model płytek i kształt dokładny, taki jaki trzeba. Nowa dostawa w Obi była, także mam spokój na głowie i wszystko się pomalutku układa. No i tak będzie. Z dzisiejszego dnia jestem zadowolony, rozluźniony i wszystko w temacie. No jeszcze raz sobie wejdę z drugiej strony. I wszystko. Zaraz fajrat. O, kable, kable. Tak to się ma. Dobra. Do zobaczenia jutro. Ja już dzisiaj zluzowany jestem i tyle.